Cóż, Activision nie ułatwia nam levelowania broni oraz postaci w aktualnej odsłonie gry Black Ops 6 oraz Warzone, ponieważ okazuje się, że kontrakty nie dają nam dodatkowego expa do broni, jak to było wcześniej. Dlatego trzeba kombinować i wybrać faktycznie najoptymalniejsze i najlepsze sposoby na levelowanie broni, o których dzisiaj powiem w filmie. Ale zanim zaczniemy, partnerem dzisiejszego odcinka jest LagoFast. Aktualnie mają super promocję na Black Friday, która jest do piątku, więc warto korzystać. LagoFast jest to po prostu sposób na optymalizację gry na wielu płaszczyznach. Ja przede wszystkim korzystam z opcji Ping Booster, który optymalizuje mi połączenie między serwerami. Jak wiemy, serwery Activision są niestety takie, jakie są, no i każda pomoc się przyda. No i właśnie Ping Booster pomaga mi zmniejszyć te lagi, zmniejszyć mi te lag spike'i, te dziwne wzrosty pingu, które pojawiają się znikąd i po prostu poprawia mi routing i połączenie z serwerami. Kolejno mamy FPS Booster, dzięki czemu jesteśmy w stanie zoptymalizować nasz komputer pod daną grę i tak LagoFast działa nie tylko na Warzone i na Call of Duty, ale na innych grach, które możemy wybrać na tej aplikacji. Kolejno mamy też opcję Easy Lobby i ja wiem, że Activision powiedział, że VPN-y nie działają i tak dalej, ale <laughs> działają, nie działają, oczywiście, że działają. Ludzie dalej ich używają. Jeżeli chcecie mieć łatwiejsze lobby, możecie poeksperymentować dzięki tej opcji Easy Lobby, tylko mała wskazówka, jeżeli szukacie serwerów, które Was mogą interesować, to szukajcie serwerów tam, gdzie jest wczesno-poranna pora. I oczywiście LagoFast też działa na konsolę, dzięki opcji PC Sharing możemy sobie to zoptymalizować i cała instrukcja, jak tego użyć, jest na stronie LagoFast. A znaleźć ją możemy bardzo w prosty sposób, wystarczy wpisać w Google LagoFast i od razu nas przekierowuje do głównej strony, w której możemy pobrać całą aplikację. Jeszcze raz Wam przypominam, że na Black Friday jest fajna promocja, a z kodem ALSQUAD też dostaniecie 30% rabatu. Jak już wielu zauważyło, levelowanie broni w tej grze jest bardzo wolne. Niezależnie od tego, czy gramy na multiplayerze, czy gramy w Warzone'a, niestety ten level broni idzie bardzo powoli, tych leveli jest całkiem sporo i aby odblokować dany dodatek, który nas interesuje, to faktycznie trzeba się troszeczkę namęczyć. Z jednej strony jest to dobre, ponieważ faktycznie więcej czasu musimy poświęcić na grę i więcej czasu musimy poświęcić na odblokowanie rzeczy, które są tego warte. Z drugiej strony, niestety, jest to gra typu, w cudzysłowie, competitive, czyli faktycznie rywalizujemy z graczami, którzy czasami mają więcej czasu na granie, przez co mają lepsze dodatki i lepsze bronie. I tutaj faktycznie jest trochę coś za co. Z jednej strony jest to fajne, z drugiej strony no niestety niedzielny gracz dostaje po tyłku, ponieważ nie jest w stanie wylewelować broni albo odblokować bronię, ponieważ odblokujemy bronię dzięki levelom naszej postaci, no to nie są w stanie tego zrobić wystarczająco szybko, no ponieważ nie mają tyle czasu na grę. Dlatego bez zbędnego gadania przejdźmy do najbardziej efektywnej metody levelowania broni i niestety ona wymaga podstawki, czyli po prostu Call of Duty Black Ops 6. I teraz dobra wiadomość jest taka, że w teorii nie musimy kupować pełnej podstawki, czy to zrobimy na Steamie, Battle.necie, czy to też na Microsoftie, czy Game Passie albo PlayStation.
Możemy kupić tak zwanego Game Passa na Xboxa albo na PC, czyli na miesiąc, taka miesięczna subskrypcja, która kosztuje około bodajże 50 zł, ale są różne promocje i są różne wersje tego i wtedy na miesiąc mamy subskrypcję na grę Black Ops 6 i w ten miesiąc możemy sobie wygrindować level broni, czy to kamosy, czy cokolwiek chcemy zrobić w tej grze, no i oczywiście nie musimy przedłużać na kolejny miesiąc. Gracze na PlayStation nie mają tego przywileju, jeżeli chcą mieć podstawkę, muszą kupić pełną wersję gry. No i właśnie tryb zombie. Okazuje się, że tryb zombie jest najlepszym sposobem na levelowanie broni oraz levelowanie postaci, zwłaszcza kiedy mamy żetony podwójnego expa, czy to do broni, postaci albo karnetu bojowego. Aktualnie jak nagrywam ten film, to mamy podwójne XP do wszystkiego, ponieważ jest taki po prostu event, taka nagroda czy dar od bogów Activision, czyli dzięki czemu jesteśmy w stanie levelować bronię dwa razy szybciej. Oczywiście wszystko musicie brać z poprawką, jeżeli nie macie tych żetonów aktywnych lub do wykorzystania, no to ten level postaci i broni będzie szedł dwa razy mniej jak na tym filmie. I levelowanie broni w zombiakach jest całkiem proste, po prostu musimy strzelać i zabijać zombiaki. Natomiast jest parę rzeczy, które możemy zrobić, aby zoptymalizować ten proces i pierwszą z nich jest uaktywnienie tego małego urządzenia, które jest tutaj na dachu, na samym początku gry, aby zwiększyć agresję zombie, dzięki czemu one będą biegać szybciej, będą szybciej się respić, będą was atakować szybciej. To jest fajne w tych pierwszych falach, jeżeli nam nie zależy na robieniu easter egga i na tym, żeby zombiaki były spokojniejsze, to po prostu możemy tu uaktywnić, aby przyspieszyć proces tych fal, dzięki czemu będzie więcej zombie, szybciej zabijemy, szybciej wejdziemy w kolejną falę, dzięki czemu będziemy mieli szybciej więcej zombiaków i możemy to oczywiście wyłączyć. Ja to proponuję wam wyłączyć mniej więcej na fali 7 do 10, wtedy te zombiaki zaczynają się robić trochę upierdliwe i w zależności od tego, jakiego mamy skilla i jaką broń mamy, ponieważ mamy lepsze i gorsze bronie, no to wtedy sobie zdecydujecie, czy chcecie wyłączyć tą agresję wcześniej, czy później. Druga wskazówka to nie traćcie czasu na upgrade broni. Po prostu zbierajcie odpowiednią ilość kasy na otwieranie poszczególnych bram i przejść i kierujcie się od razu przykładowo do kościoła na Liberty Falls i tam kupujcie upgrade do waszej broni. I możecie tą broń upgrade'ować na dwa sposoby, albo za 5, 15 oraz bodajże 30 tysięcy dzięki temu urządzeniu Pack-a-Punch, albo dzięki zwiększaniu rzadkości broni na zieloną, niebieską, fioletową oraz złotą i upgrade'ujecie to dzięki złomowi, który wypada z zombiaków. Więc to możecie zrobić na różnych skrzynkach, które są rozmieszczone na mapie. Tam zwiększacie rzadkość, która oczywiście dodaje też kopa do danej broni. No i tutaj się zaczyna po prostu grind i zabijanie. Polecam wam po prostu farmić te zombiaki, tak zwane train the zombies, czyli po prostu ustawiacie te zombie, że tak powiem, w taki pociąg, czyli biegacie tak, żeby te zombiaki szły w miarę w jednej linii, po czym ustawiacie wasz celownik mniej więcej na wysokości głowy, bo też tam więcej expa leci, przy okazji też będziecie sobie robić progres do camo na zombie i po prostu strzelacie i zabijacie te zombiaki.
Tak długo, jak się da. I tutaj wam proponuję przestać mniej więcej na fali może 30. Są różne sugestie, niektórzy idą dalej, ale im dalej, tym mocniejsze zombiaki, tym się robi trudniejsze, tym więcej amunicji marnujemy, tym więcej tych większych potworów się pojawia, więc po prostu się robi trudniej. Jeżeli nam tylko zależy na levelu, no to po prostu możemy zapisać i wyjść, albo po prostu zacząć od nowa, zrobić tak zwane exfil, jeżeli damy radę. Czasami jest dosyć trudno wyjść na exfil, a jeżeli nie, to po prostu wychodzimy i bierzemy nowy mecz i znowu zaczynamy ten proces od nowa z większym levelem, już z lepszymi dodatkami na broni. No i jak tutaj widzicie, w mniej więcej 45 minut udało mi się tutaj na podwójnym expie zrobić całkiem pokaźny level na broni. Wiadomo, że 45 minut nie wylewelujesz całej broni, tak jak to było podczas różnych glitchów. Ja wiem, że są różne glitche na expienie broni, ale te glitche są patchowane regularnie, więc nie będę o nich mówił teraz, no bo za miesiąc równie dobrze tego glitcha może nie być i on się w ogóle nie przyda. Kolejny oczywiście multiplayer i tutaj jeżeli chodzi o level broni, to moim zdaniem to może być katorga, bo to wszystko zależy po pierwsze od tego, jaką broń mamy i dana broń może być po prostu upierdliwa do levelowania, od tego też jakie lobby dostajemy, ponieważ jeden taki konkretny sposób na levelowanie broni to po prostu zabijanie przeciwników i w sumie tyle. Możemy się próbować i bawić w rzucanie wabików i w rozkładanie takiej stacji do tak zwanej kontr BSP, tylko że przenośny kontr BSP i możemy też ustawić sobie perki, które umożliwią nam szybsze dojście do poszczególnych nagród za serię, jak BSP i tak dalej, co zwiększa nam oczywiście level, ponieważ jeżeli nasi sojusznicy zabijają innych i widzą ich na mapie, no to my też za to dostajemy expa, więc to wszystko może się kumulować, natomiast niestety nie ma tak dobrego mnożniku do levela samej broni przy tym procesie, więc możecie to robić, to też przy okazji będzie levelować waszą postać, no i też może coś tam dodawać do levela samej broni, ale ostrzegam, niestety nie wiadomo, czy to jest błąd, czy to jest zamierzone działanie, że ten level broni tak idzie powoli, no i chyba nie ma żadnych mnożników za wykonywanie objective, czyli po prostu jeżeli mamy dominację, to zasiedzenie na punkcie i zabijanie na punkcie, tak jak to było w MW3, no tutaj niestety to idzie wszystko jak krew z nosa i trzeba po prostu grać. No i oczywiście levelowanie broni na Warzone, bo tutaj wiele osób się interesuje tym tematem. Mamy oczywiście grabież i mamy Wyspę Odrodzenia oraz Battle Royale na Urzikstan. No i teoretycznie na grabieży będzie najlepiej, bo tam mamy najwięcej szansy. Mamy najwięcej szansy na odrodzenie, czasami jesteśmy w stanie farmić jeden team, który się uprze, żeby się z nami bić. No i jesteśmy w stanie po prostu z nimi walczyć cały czas. A czasami po prostu musimy szukać ludzi na mapie i liczyć, że zrobimy około 20-25 killi na dany mecz i później logujemy się jeszcze raz i robimy kolejne 20-25 killi na dany mecz, na danej broni. Jesteśmy w stanie zrobić bodajże na mecz 3-4 levele przy tych 25 killach, oczywiście na double XP.
Jeżeli Wam się uda zrobić więcej killi, jeżeli Wam się uda wejść w więcej fightów, super. Polecam Wam jeszcze na rozgrzewce próbować zabijać ludzi. Może Wam się uda zrobić od 3 do 10 killi na rozgrzewce, co też Wam da expa. Oraz możecie spróbować lecieć cały czas tym samolotem do samego końca, ponieważ bardzo często na grabieży są awki i możecie nawet dorwać 5 do 10 osób na AFK, co już jest fajnym progresem. Możecie wtedy się wysadzić, żeby po prostu nie szukać ludzi, po prostu, nie wiem, zabijacie się, łamiecie nogi, żeby znowu być na spadochronie i szukacie tak zwanego hot dropa, ponieważ czasami jest tak, że na danej lokalizacji dużo osób ląduje i możecie się bić cały czas z tymi osobami, nawet 2-3 teamy się biją cały czas i możecie tam sobie farmić fragi. Kolejna wskazówka jest taka, że jeżeli nie gracie z kolegami, czy tam koleżankami, <laughs> obojętnie, jeżeli nie macie teammateów, to starajcie się nie logować z randomami, ponieważ jeżeli dany random poleci sobie na drugi koniec mapy robić nie wiadomo co, no to może się zrespić z nim, zamiast respić się nad polem walki, więc lepiej grać samemu, jeżeli nie mamy faktycznie teammateów, którzy mają ten sam cel. No i tutaj, moi drodzy, niestety nie ma większego, lepszego sposobu. Trzeba grać i trzeba zabijać i to w sumie wszystko. No, póki nie spatchują tego i póki nie dadzą nam możliwości mnożników do expa, do broni podczas wykonywania kontraktów i robienia objective multiplayer, no to niestety trzeba po prostu strzelać i trafiać i zabijać, co też z jednej strony jest dobrym treningiem dla nas, ale z drugiej strony zajmuje to o wiele dłużej, więc musimy się uzbroić w cierpliwość i po prostu grać, poświęcić czas na 2, 3, 4, 5 meczy na grabieży, aby dobić dobry level broni lub po prostu wziąć słabsze attachmenty, jakie mamy i grać w Warzone'a. I na jednej sesji gamingowej jesteśmy w stanie wylewelać broń do końca i na drugi dzień po prostu mieć broń na max level, przynajmniej tak mi się wydaje. Więc to wszystko z mojej strony, mam nadzieję, że film Wam się przyda, zostawcie tą łapeczkę w górę, komentarze są mile widziane i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Cześć, cześć.